Tam, jak ktoś lubi dłuższe filmy na kanale, no to będzie uszczęśliwiony, bo dzisiaj jedyne, co będziemy robić, to tą naklejkę polskiego husarza. Są wymagane 3 mecze na Anglikach bez jakiegoś większego awkowania, czyli wymagane jest aktywność bojowa 70%. Zagramy sobie trzema różnymi line-upami i co, nie przedłużam, wejdźmy do bitewki. W ogóle traktujcie trochę ten film jako specjal na Dzień Polskiej Konstytucji, bo chyba jak mi się uda go zmontować i w ogóle nagrywam go na ten dzień i w ogóle jest właśnie w War Thunderze event z okazji tego dnia właśnie z tą naklejką husarza, czy możliwością kupna też tego Mustanga polskiego, tego pilota Łanowskiego, czy jak on się tam nazywał. I w ogóle mnie zastanawia, jak gaijin podchodzi do polskich pojazdów, bo tak, dobra, mamy Leoparda 2PL, ale Leopard 2PL, Leopardem 2, on jest dosyć nowym pojazdem, ale przez dłuższy czas w grze mieliśmy tylko tak naprawdę tego Shermana VC, który... Chciałem powiedzieć tak, że gaijin jak dodaje polskie pojazdy, dodawał te takie najmniej kojarzone. Bo jaki bardziej kojarzycie czołg polski? No oczywiście Rudy, ale Rudego nie ma, nie wiem. Mi się wydaje, że ze względów licencyjnych czy jakichś innych po prostu Rudego nie ma. Albo chociaż nie wiem, jakiegoś Cromwella by mogli dodać. Nie, dodali jakiegoś Shermana VC. Oczywiście no nie wyzywam, że Sherman VC nadal Shermanem VC, ale co, zamiast dodać jakiegoś, nie wiem, ORP Błyskawicę, to dodali jakiegoś Gerlanda, który o ile na przykład ta ORP Błyskawica mogła być w 100% polskim statkiem, no to ORP Gerland nie jest polskim statkiem, on tam miał, był w posiadaniu tak samo Brytyjczyków, jak i Niderlandczyków, więc no, to nie jest taki idealnie 100% polski czołg. I nie wiem, gdzie ten pocisk znikł i zaraz chyba padnę od tego PZ-a. Dobra, poczekamy sobie na ładowanie pocisku. O, zamek się rozwalił, na szczęście to nie wpływa na naprawę zamku. Nie wiem, jak to działa. A teraz to wpływa na naprawę zamku. Super mechanika uszkodzeń w grze. A ta gra jest magiczna. Jak naprawił się zamek, to nie przeładowało i zniszczyło. O! Potężny... Aha, dobra. Nie wiem, jak te strzały wchodzą w Pumie. W ogóle typowy gracz Pumy walić bitwę, kurde, zajął punkt kontrolny na spawna. A kontynuując wątek polskich pojazdów, no to Gerland w War Thunderze zamiast tego ORP Błyskawicy. I tak samo ze samolotem, no w Polsce bardziej kojarzone jest na przykład, nie wiem, samoloty 303 dywizji albo 301. A do War Thundera dodali, no nie obrażając, ale nie wiem, ja o panu Łanowskim i jego Thunderbolcie się dopiero w War Thunderze dowiedziałem. Kończąc wątek, mi się wydaje, że twórcy gry strasznie tak Takie mniej popularne maszyny dodali. Taki typowy like, który by miał wydać na hajs na tą grę, nie wie o tych pojazdach. I co tu się dzieje, skąd oberwałem? W sumie wziąłem kołowca na zimową mapę i jadę 20 na godzinę, nawet mniej. Churchilla już lepiej było brać. O dobra. Gdzieś z miasta gdzieś ktoś strzela. Dobra, chodź tu. Dobra widzowie, dopiero co wstałem, nie jestem rozgrzany do grania. Dobra, pograjmy sobie traktorem. Ja mam takie wrażenie, że ta mapa Śnieżna Dolina istnieje w tej grze tylko po to, żeby mnie i żeby była zawsze w momencie, kiedy najbardziej mi się nie chce grać w tą grę. Oczywiście teraz chce mi się grać, bo nagrywam, ale... Dobra, przejdźmy do kolejnej bitewki i tyle. W sumie dawno nie grałem żadnych samolotów na filmie. Jakiegoś dedykowanego filmu o samolotach nie zrobiłem. Więc zagrajmy ten jeden meczyk z Spitfire'em, a później przejdziemy znów do czołgów. Oczywiście jakiś inny line-up, bo to jest... Chociaż na samolotach no to chyba połowę meczu się skipnie tylko do jakiejś akcji, gdzie się strzela, walczy i inne takie rzeczy, bo trochę nudny. Ten jak 10 się domaga pomocy, to chodźmy pomóc mu. Dobra, wyłączę silnik, żeby się nie rozwalić od prędkości. Dobra. Dobra, spróbujmy go rozwalić. O nie, ten. Iu, sorry, że nie pomogłem. W sumie, dobra, teraz... Mało co gram samoloty. U mnie granie samolotów wygląda tak, że raz włączę, powbijam pół drzewka i wyłączę samoloty. Czekaj, chłopa rozwaliłem? Nie. Dobra, rozwaliłem. Ocencie w komentarzach, to był ładny frag w skali od 1 do 10. Chłop w budynek jebnął jelo. Dobra, tylko straciłem kompletnie wysokość, prawdopodobnie zaraz jakiś japoński w ogóle sami Japończycy w enemy teamie. Ty, ja gram USA Japonia. <laughs> Dobra, ten Zero chyba mnie nie jest świadomy, albo jest świadomy, kurwa, będzie czołówka. Jak ja nie lubię czołówek. Nie, chłop nie chce grać czołówki. Dobra, spróbuj. W sumie Zero i Spitfire to jest chyba dwa najbardziej kręcące się drugoerowe maszyny, więc akurat wyrównana walka będzie. Dobra, spróbujmy pokonać tego Zero Ko. A to jest premkowy w ogóle Zero Ko. Jeden z lepszych pakietów do kupienia w ogóle. Pakiet kampanii pacyficznej. Polecam, jeżeli ktoś chce sobie Japońców wbijać lotnictwo, to akurat pakiet kampanii pacyficznej jest dosyć tani, na minus 50, czy tam minus 30 można go sobie fajnie ogarnąć. Chyba przyleciał sojusznik, mu pomaga. Kurwa, co mnie bijesz?
To jest chyba jakiś jeszcze inny samolot. O kurwa, chyba ogon mi się zrobił. Dobra, przylecieli koledzy i tyle z walki. Kurwa, 3 na 1, 4 na 1. No to sobie pograłem. O, Battle Pass. Dobra, miałem grać lodówą, ale ta mapa bardziej pasuje pod Tortoise'a. Kurwa, rzucili się 1 na 4 w poprzedniej bitwie na samolotach i sobie graj kurwa na samolotach, no. Sam chciałem pomóc IU-10 i za tą pomoc IU-10 się rzuciły 4-0. Pograjmy sobie na tej mapce, to będzie dosyć szybki meczyk. Kurde, powiedziałem na początku filmu, że to będzie dłuższy filmik, a tak patrzę. Mecze nie są jakieś za długie i pewnie nie wyjdzie na 10 minut filmu, ale dobra. Powiedzmy, intencje były takie, żeby ten filmik był dłuższy. Chociaż może ten bitwa na tej mapie będzie znacznie dłuższa, no to nie będę przedłużał. Akurat wziąłem Tortoise'a, no to akurat się jest szansa, że będzie jakkolwiek dłuższa walka. Na przykład teraz nie dostałem lepiej i nie wyjechałem już do hangaru. Bicie King Tigerków Tortoise'em to jest tak przyjemna rzecz. Obijanie tym King Tigerką załogi. Szkoda, że to nie ma czepca balistycznego tego z wybuchowego, bo to jest tylko odłamkowy czepiec. No niby jest czepiec balistyczny, ale to jest ten taki bez eksplozji. Tylko sam odłamkowy. Dobra. Co ten chłop miał robić? W sensie... Kto mu tu dymi? No... Nie widzisz, że właśnie fraga zrobiłem? Nie wiem, co ci ludzie mają do dymienia. Dobra, raszujemy Tortoise'em, elo. Tu jakieś Ferdynanty, kurwa. Ja im pokażę, jak się gra Tortoise'em. Pokażę Tortoise'om siłę. Można nagrać jakiś fajny filmik z Tortoise'a. Patrzcie. I je po Esterfale. I tu mi pomaga. 3 czołgi na mnie się lampią, wywalone. Lufa zniszczona. I tak wytrzymuję, kurde. Idziemy po niuka w tym meczu. Mogę wziąć Wellingtona. Szkorci mnie. Ja dzisiaj nagrywam ten filmik for fun. Wiem, że jak wezmę Wellingtona, to prawdopodobnie już koniec tego filmu będzie, ale to jest filmik for fun. Jednostka zniszczona STRV 103A, czyli zrobiłem tym Tortoise'em 2 fragi, zanim je rozwalono. Czy ten STRV 103A nie miał gaśnicy? Czekaj, 103A to jest premka czy nie premka, bo w sumie nie wiem nawet. Dobra, ale ta mapa to już się prosi, żeby tylko zrzucić tą dwutonową beczkę. Kurde, właśnie najgorsze jest to, że jest jeden strzał na tej bombie. Dobra, leci bomba. Zobaczmy, co zrobi ta bomba. Leci bomba. <laughs> Nie wiem, to jest... Kurde, kradną mi fragi na bombach. Dobra, dwutonowa leci, tam jakieś ferdki są. Jakieś isy, teciaki. Dobra. Zobaczmy. Tylko Ferdynanda zniszczy. Ty, dlaczego mam obity samolot? A ty, Barabasz, w tym BD62. Chodź tu! Co mi niszczysz samolot?
Jeszcze to jest jaskółka chyba z tym 50. 50. Chłopie, strzelać nie umiesz. Chodź tu, chłopie, co mi będziesz latał? Zagrajmy jeszcze lodówką, zróbmy tak samo emocjonującą bitwę czołgiem z przeładowaniem 50 sekund, tam 40 sekund, ile to ma? 37.3. Rozwalmy jakieś pojazdy, chociaż nie wiem, co jakieś samoloty mnie zaraz nie rozwalą. Może zamiast się uczyć do matury, to ja nagrywam filmy na YouTube'a z zdobywania jakiejś głupiej naklejki. Życzcie mi powodzenia, że widzowie, z tą maturką. No chyba jak to widzicie, to jest 3 maj. Cześć. Chłop wyjechał, pierwsze co zobaczył to lodówka, nawet sam się zdziwiłem, co, w sensie słyszałem, że coś jedzie, jakiś czołg, ale sam się trochę zdziwiłem tym sceną. Dobra, przeładujmy to i jedziemy dalej. Ale ktoś tu się ciągle dymi, słyszę, jakieś dymy lecą, więc tutaj prawdopodobnie jest jakiś enemy jakiś gracz enemy. Dobra widzowie, mam nadzieję, że taki luźniejszy filmik wam się podobał. Mam nadzieję, że już dostanę tą naklejeczkę husarza, co najwyżej domontuję, jak go dostaję. A, super. Mówiłem coś o Śnieżnej Dolinie. 60%, 69% aktywności bojowej, a do naklejki jest wymagane 70. Ta mapa istnieje w tej grze tylko, żeby mnie wkurzyć. Cześć.